Siema, witajcie w nowym odcinku, ja już jestem po pracy. Temat, który chciałbym poruszyć, to jest niebezpieczeństwo w Niemczech, bo wielu ludzi się zastanawia, czy warto wyjeżdżać, czy w Niemczech jest niebezpiecznie, czy na przykład uchodźcy albo imigranci tutaj sprawiają, że to zagrożenie jest wyższe niż w Polsce czy w innych krajach. No i tutaj na przykładzie swoim, bo mieliśmy tutaj kilka doświadczeń takich niefajnych generalnie pod względem przestępczości. No i po tym, co przeczytałem tam w artykule jakimś, który Wam oczywiście podlinkuję w opisie pod filmem. No i na podstawie tego, co mój znajomy Niemiec mówił, postaram się Wam to jakoś tutaj przybliżyć tą sytuację. Czy będzie to, że tak powiem, <laughs> spełniało Wasze oczekiwania, czy nie, no to już sobie zdecydujecie sami po tym, jak to wysłuchacie. No ale nie pozostaje mi nic innego, jak zacząć ten odcinek. Idę tu do kiosku po piwko, dziabnę sobie piwko i lecimy dalej. Moin. Flensburgera dziabnę, bo się fajnie otwiera go od razu. Jedno piwko, bo zasusza.
Was haben Sie da in der Hand?
<laughs> Gimbal, Filmen for YouTube.
Ach, für YouTube.
Ja, ja. <laughs> Danke sehr. Dobra, mamy piwko, także lecimy dalej. Ciężki temat przed nami, więc takie zimne piwko w taką pogodę jak najbardziej wleci. Ja oczywiście mam małą ściągę, bo lepiej było się zabezpieczyć. No więc tak, czy w Niemczech jest niebezpiecznie? Mogłoby się wydawać, że przez uchodźców i imigrantów, tak jak Wam mówiłem wcześniej, jest o wiele niebezpieczniej niż w innych krajach, niż w Polsce. W sumie tutaj powinniśmy nawiązać chyba bardziej do Polski, bo w innych krajach, tak jak Francja, gdzie napływ tych uchodźców z Afryki jest jeszcze większy, no oczywiste jest, że ta przestępczość jest wyższa. No i tutaj chciałem Wam powiedzieć, że w porównaniu do Polski można powiedzieć, że jest na pewno niebezpieczniej niż w Polsce, ale czy aż tak niebezpiecznie, no to sprawdzimy to sobie za chwilę po tych wszystkich przykładach, po tym, co ja mam Wam do powiedzenia. Oczywiście sekcja komentarzy należy również do Was, więc fajnie by było, jakbyście napisali o swoich doświadczeniach, jeżeli mieszkacie w Niemczech czy w innym kraju. Słuchajcie, co udało mi się dowiedzieć? Oczywiście link do artykułu, gdzie to znalazłem, macie w opisie pod filmem. Udało mi się znaleźć artykuł podsumowujący rok 2023. No i tam było napisane, że w roku 2023 w Niemczech przestępczość była najwyższa od roku 2016. W porównaniu do roku 2022 wzrost przestępczości wśród imigrantów o 17,8%, co łącznie daje nam 923 tysiące przestępstwa osób bez obywatelstwa niemieckiego. No tutaj głównie są pod to podpisywani imigranci oraz uchodźcy, aczkolwiek zapewne są w tym przedziale również osoby takie jak ja, czyli nie posiadam niemieckiego obywatelstwa, więc zaliczam się teoretycznie do tej grupy. Obywatele niemieccy natomiast w 2023 roku odpowiadali za 1,3 miliona wszystkich przestępstw, czyli prawie o 400 tysięcy więcej niż osoby bez niemieckiego obywatelstwa. Należy jednak zaznaczyć to, że no, jak można się domyślić, Niemców jest zdecydowanie więcej w całych Niemczech, więc procentowo wychodzi to na pewno o wiele, wiele korzystniej na korzyść, masło maślane, no ale wiecie, o co chodzi, na korzyść Niemców, obywateli Niemiec. I jeżeli przeliczyć to procentowo, to osoby bez obywatelstwa niemieckiego odpowiadają za 41% wszystkich przestępstw w całych Niemczech. Według mnie bardzo dużo, zważywszy na to, że ta proporcja pomiędzy obywatelami a osobami bez obywatelstwa jest, podejrzewam, duża. No tego nie sprawdziłem. No, tu musicie mi wybaczyć, ale możecie sobie sami to sprawdzić. Myślę, że są gdzieś takie statystyki podane, albo czekajcie, tutaj pojawi się. Macie. To były suche statystyki, a przejdźmy teraz do takiego faktycznego stanu, czyli życia w Niemczech. Jak to wygląda z mojej perspektywy? Według mnie, jeżeli wiadomo, tak w każdym państwie, w dużych miastach, w większych miastach tych uchodźców, tych osób wielokulturowych jest znacznie więcej. A na przykład tak jak teraz mieszkam sobie tutaj w Reinbecku, w którym nagrywam ten filmik, no to można to zdecydowanie mniej zauważyć takich osób, które nie są Niemcami. <laughs> Tak mówiąc, można tak powiedzieć w sumie. Więc ta przestępczość tutaj, podejrzewam, jest zdecydowanie mniejsza, jeśli chodzi o emigrantów i to niebezpieczeństwo jest mniejsze. Natomiast tutaj chciałbym Wam powiedzieć o swoich przykładach z życia wziętych, czyli co nas spotkało tutaj w Niemczech. Jeszcze jak mieszkaliśmy właśnie w Hamburgu, była to dzielnica Jenfeld. No i tutaj podam Wam kilka przykładów tej wysokiej przestępczości, co na przykład tutaj nas spotkało, a w Polsce nigdy nie mieliśmy z czymś takim styczności. Z tym, że ja w Polsce mieszkałem też w malutkim miasteczku Namysłów, właściwie obok niego w wiosce. Także no podejrzewam, że tam też tej przestępczości nie było za wiele, ale nie zmienia to faktu, że tutaj te negatywne sytuacje miały miejsce odnośnie mojej osoby, odnośnie nas, a w Polsce nie. I myślę, że warto to zaznaczyć, no bo to też <laughs> podlega statystyce, prawda? Napiję się piwka, bo zasusza, 24 stopnie dzisiaj, bardzo fajna pogoda.
No i dobra, słuchajcie. Pierwszy przykład, jaki był. Kupiliśmy sobie samochód, jeździliśmy nim 3-4 miesiące. Nie wiem, może już to opowiadałem na swoich filmach, tę historię, no ale jeśli nie, no to tutaj Wam opowiem jeszcze raz. Jeździliśmy tym autem 3 czy 4 miesiące. To był koniec naszej radości, ponieważ zaparkowaliśmy pewnego dnia o godzinie 17 po drugiej stronie ulicy. Widzieliśmy ten samochód z okna, można powiedzieć. Ale pogoda była sprzyjająca dla potencjalnych złodziejaszków, bo po pierwsze był to taki okres, gdzie ostro wiało, dodatkowo padał deszcz, no pogoda była straszna, ludzie w ogóle nie byli na zewnątrz, nikt nie wychodził, wszyscy siedzieli w domach. No i o 17 wróciliśmy z pracy, z zakupów, przepraszam, o 17 wróciliśmy z zakupów, a jechaliśmy na nockę o godzinie 21 na 22. Wyjeżdżaliśmy z domu. No i o 21 wychodzimy z domu, a samochodu już nie ma. Na początku myśleliśmy, że po prostu zapomnieliśmy, gdzie go zaparkowaliśmy, no ale jak sobie tak chwilę pomyśleliśmy, no to faktycznie samochód zniknął po prostu sprzed bloku. Była to, podejrzewam, kradzież na walizkę. Jeszcze Wam tak powiem <laughs> ciekawostkę, że policjant powiedział nam tak, że tego auta na 99% na pewno nie znajdziemy, nie znajdzie się. Oni chyba nawet nie zaczęli go szukać, powiem Wam, tylko tydzień czy 2 tygodnie później śledztwo już było umorzone. Powiedział, że po prostu 1% kradzionych samochodów tutaj się odnajduje i jeszcze dodał, że w całym Hamburgu, znaczy w całym, no w Hamburgu po prostu jest tyle kradzieży samochodów, że jest ich po prostu więcej niż w całej Polsce, w całym kraju Polska. I to mnie zdziwiło osobiście, że w jednym mieście więcej niż w całej Polsce, no ale na pewno ma dostęp do jakichś statystyk i wiedzą takie rzeczy, więc no ciekawa sprawa generalnie. No i to też pokazuje skalę tego problemu, jaki tutaj jest z tą kradzieżami. A udało nam się też dowiedzieć, że te wszystkie auta są też do portu szmuglowane. No nie wszystkie, ale jakaś tam część. No i wywożone w kontenerach gdzieś tam do Afryki czy gdzieś, więc prawdopodobnie w porcie też są jakieś układziki, można powiedzieć. Czekajcie, dziobnę sobie.
To jest zajebiste!
Flensburger, jak nie piliście, polecam, fajny pilsner. Drugi przypadek, który nas spotkał, mieliśmy inne auto. Kolejna sytuacja z samochodem. Zaparkowaliśmy auto, wiadomo, wstajemy rano, żeby jechać do pracy, wsiadamy do auta, odpalamy. Auto chodzi, działa fajnie, ale jak traktor. Zaglądam pod samochód, wycięty katalizator. Także to kolejna sytuacja. No na szczęście lawetę też <laughs> miałem w cenie ubezpieczenia i przyjechali dosłownie w ciągu godzinki, odholowali auto do warsztatu, no ale niestety, no za katalizator nowy i za wymianę i tak dalej już musiałem sam zapłacić, także pechowa sytuacja. No i to też jest kolejna kryminalna sprawa z Niemiec na moim przykładzie. Trzecia sytuacja znowuż jest taka, że pewnego dnia wracamy do domu po pierwszej zmianie, do mieszkania. Mieszkaliśmy na trzecim piętrze. Jak gdyby nigdy nic, robimy co mamy robić. No i minęły 2 godzinki chyba z tego co pamiętam. No i ja sobie coś tam łaziłem po salonie i tak mówię na Na parapecie, bo takie mieliśmy białe parapety, ślady obuwia normalnie. Mówię, kurde, no kto tutaj chodził po tym parapecie, nie? Patrzę, ślad buta na parapecie, kolejny ślady butów na podłodze w salonie. No i wiecie, jak my się wystraszyliśmy? Ktoś nam łaził po prostu w mieszkaniu, nie? Ktoś szedł oknem, no i wyszedł tym oknem, bo tak, drzwi zamknięte, tak jak zamknęliśmy. <laughs> To była taka straszna sytuacja ogólnie, bo mieliśmy jakieś tam schizy, że ktoś nam może wleźć do mieszkania za chwilę i tak dalej. Poszliśmy na dół do sąsiadki się zapytać, czy wie coś na ten temat. Okazało się, że niby straż pożarna do nas do mieszkania wchodziła, bo alarm nam się załączył. Tutaj może faktycznie tak było, bo alarmy tutaj są w każdym pomieszczeniu i one szwankują. Często się zdarzało tak, że te alarmy się włączały, a w ogóle nic się nie dymiło ani nic. I wyobraźcie sobie 4 rano czy 2 w nocy tam powiedzmy i włącza się alarm w domu, nie? Budzicie się i biegniecie, parasolkę rozkładacie, żeby to wyłączyć. No nie wiem, dziwne są jakieś te alarmy, no ale mniejsza z tym. Niby straż pożarna, no ale mówię do Patrycji, ale no dobra, straż pożarna fajnie, ale według mnie chyba powinno być to zgłoszone do spółdzielni. Spółdzielnia powinna dać nam znać, że taka sytuacja miała miejsce. Bo chyba logiczne, że wracasz później do domu i jesteś w szoku, że coś takiego się stało. Poza tym spółdzielnia powinna dać nam znać, nie dała, więc dziwna sytuacja, no a poza tym jak oni wyszli. Okno było normalnie zamknięte, uchylone, tak jak zostawiliśmy na ten lufcik taki. Jak oni je z powrotem tak samo zamknęli, nie wiem, no dla mnie to jest niepojęte ogólnie. Może jakiś strażak jest tutaj i wie, jak to działa, jakie oni mają metody, to <laughs> mógłby napisać w komentarzu. To była trzecia sytuacja, no i jeszcze czwartą miałem. A, czwarta to była, to wam chyba ostatnio opowiadałem, z tym, że gościu jechał samochodem obok, a ja miałem przez Bluetooth radio podłączone, no i gościu włamał się do moich kontaktów, zhakował mi telefon, wydzwaniały do mnie jakieś rumuńskie numery i tak dalej. Jakaś irracjonalna sytuacja w ogóle. Nawet policjant nie wiedział, że coś takiego może tutaj się wydarzyć, nie wiedział, że tak robią, no a jednak robią. Nagrałem TikToka na ten temat, to się od sporej ilości ludzi dowiedziałem, że to jest już stary temat, a tutaj patrzcie, policja nawet nie wie o tym. Przechodzimy dalej. Co gadałem ostatnio ze znajomym z Niemcem, to jest pracy, no bo jechałem z nim w trasę, pokazywał mi nową trasę, uczyłem się nowej trasy po prostu. No i co on mi powiedział, bo tak gadaliśmy sobie o tych uchodźcach, trochę o tych imigrantach, też im się tego generalnie nie podoba. Oni, zresztą tutaj coraz więcej Niemców, coraz większe poparcie zbiera ta partia AfD, to jest, ja to porównuję do tej polskiej Konfederacji, że to jest taka prawica, która właśnie nie chce tych uchodźców za bardzo i tak dalej, chce to zaostrzyć i to mi się generalnie podoba. Wiadomo, że my też jesteśmy imigrantami tutaj jako Polacy, ale my jesteśmy już troszeczkę inaczej traktowani. Nie wiem, jak to by jakby doszła do władzy, powiedzmy, ta prawica, nie wiem, jak oni by tutaj wtedy traktowali Polaków, ale wydaje mi się, zresztą właśnie jak z tymi Niemcami gadaliśmy, no to Polacy są tutaj inaczej już traktowani, bo jednak znają nas, kupę lat tutaj przyjeżdżamy, można na nas liczyć, tak samo jak ten nasz szef chociażby, że szukał Polaków do pracy, bo wie, że na Polaka można liczyć, że Polak przyjdzie do pracy, nie wali przysłowiowego wała, tylko pracuje tak jak należy. No jest trochę inne podejście do Polaków, ale to dobrze, to trzeba się cieszyć, że jesteśmy tutaj już bardziej szanowani niż kiedyś.
No i co ten znajomy mi mówił, że właśnie on też jest za tą prawicową partią, że on też mu się nie podoba to, bo po pierwsze przyjeżdżają tutaj ci tam z Afryki, z Azji, Arabowie i tak dalej, powiedzmy, i oni nie chcą się dostosować do tego, jak tutaj kultura wygląda, tylko oni chcą, żeby ich kultura przyjechała tutaj razem z nimi i najlepiej, żeby wszyscy się do nich dostosowywali i im się to nie podoba. Ja się nie dziwię, mi się osobiście to też nie podoba. Według mnie powinno to być tak, że skoro wyjeżdżasz gdzieś, tak jak my wyjeżdżaliśmy powiedzmy do Niemiec, z tym, że nasze kultury są do siebie nieco zbliżone, o wiele bardziej. Wyjeżdżam gdzieś z taką myślą, że okej, to jest nowy kraj, nowe zasady tutaj panują, no i trzeba się do nich dostosować, skoro chce się tutaj żyć, skoro chce się współpracować z tymi ludźmi, współżyć i tak dalej. A oni, wydaje mi się, mają takie podejście, no wiadomo, że nie wszyscy, ale większość ma takie podejście, że przyjeżdżają tu, widzicie, budują tutaj swoje meczety, no i chcą, żeby wszystko było pod ich dyktando i jemu się to nie podoba. Tak samo gadaliśmy o tych przestępstwach, to też mówi, że obywatele niemieccy, bo mu tam mówiłem o tym artykule, to mówi, że wiadomo, że obywatele niemieccy mają większą tą przestępczość, ale Niemców jest więcej, tak jak wam mówiłem. A druga sprawa, z tego co on mówił, no ja tak wiecie, nie interesuję się tak za bardzo tym wszystkim, też niemieckiej telewizji nie oglądam za bardzo, więc nie siedzę w tych tematach, tylko jak coś tam się dowiem ciekawego, no to staram się wyszukać jakieś informacje, ale z tego co on mówił, to tak, w przypadku tych uchodźców, ja nie wiem już sam jak to nazywać, no imigrantów o innym kolorze skóry, on mówi, że to wygląda tak, że jest jakiś konflikt, jest jakaś bójka, coś się nie pasuje, oni już noże wyciągają i już zabijają. A jeśli chodzi o Niemców, to ta przestępczość jest, ale to są małe wykroczenia często, na przykład bójka zwykła, mówi, że Niemcy to przeważnie na pięści rozwiązują takie problemy, a nie na noże. Porównał to po prostu pod tym względem, że w przypadku tych imigrantów to jest brutalne, krwawe i tak dalej, a w przypadku Niemiec no to tak na normalnej, można powiedzieć, na normalnych zasadach to wygląda. No więc myślę, że to jest warte odnotowania. No i jak miałbym tak powiedzieć, no to tak, faktycznie w Niemczech jest niebezpieczniej. Tutaj jak mieszkamy teraz w tym małym mieście, no to zdecydowanie mniej jest to odczuwalne ze względu na mniejszą ilość imigrantów różnego rodzaju, ale też na pewno można się z tym spotkać. No i co jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że byliśmy ostatnio w Polsce, w Szczecinie. No i wydaje mi się, że w Polsce mimo wszystko też nie jest jakoś tak ultra do końca bezpiecznie, chociażby ze względu na tych kiboli, na tych jakichś tam Sebastianów spod bloków. No bo wyobraźcie sobie, że idziemy sobie wieczorem do hotelu, wracamy, no i widzicie, że se stoją pod klatką jakieś Sebastiany, wiecie, wykoksowane, łyse. To podejrzewam, że też dochodzi czasami do jakichś takich kryminalnych sytuacji na tym podłożu. Co nie zmienia faktu, że według mnie na pewno w Polsce jest mimo wszystko bezpieczniej niż w Niemczech. Chciałbym, żebyście się podzielili swoją opinią w komentarzach.
Bo moją znacie, a ja jestem ciekawy Waszej opinii. Dajcie znać więc w komentarzach i pamiętajcie o zostawieniu łapki i subskrypcji. Dodatkowo zapraszam Was również na swojego nowego Instagrama. Przypominam to w kolejnym filmie, z tego względu, że nie wszyscy oglądają wszystkie filmy, a mój stary Instagram został zbanowany, zhakowany. No i generalnie nie używam już go. Mam nowy, link macie oczywiście w opisie pod filmem. Jest to nazwa ta sama, Polski Hamburger, tylko że z dopiskiem Official. Sprawdzajcie, wbijajcie. Tam u mnie informacje na bieżąco, co się u mnie dzieje. Zresztą można mi tam też zadawać pytania. A przy okazji, jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, to chciałbym Wam powiedzieć, że zbliża się jakiś taki malutki Q&A odnośnie emigracji. Jeżeli chcecie mnie poznać, to zadawajcie pytania pod tym filmem. Ja jeszcze oczywiście na Instagramie dodam posta, tam może będziecie mogli pytać. No i na YouTubie na karcie społeczności też się pojawi taki post, także gdzie chcecie, to pytajcie. A my widzimy się już niebawem <laughs> w następnych filmach na kanale Polski Hamburger. Na razie, cześć!